To dzisiaj na festynie na Pogórzu jeden pan doktor powiedział, to jest ważne, czyja to jest żona. Żeby to jasno zaznaczyć. Witam wszystkich bardzo serdecznie i bardzo się cieszę, że się tu spotykamy i że zwyczaj zeszłoroczny poszedł dalej i spotykamy się dalej. Że pierwsze soboty miesiąca, te, które nam się uda, oczywiście właśnie zaczniemy uwielbieniem, bo taka była idea zeszłego roku, żeby rozpoczynać miesiąc od uwielbienia Boga i tego, co Pan Bóg już dla nas przygotował na ten najbliższy czas. I jakoś przez te wakacje chodziłam z tym, co na te soboty, Panie Boże, Ty chcesz. Bo to, że chcemy uwielbiać, no to my, ale co Ty chcesz nam powiedzieć? Co Ty chcesz nam dać? No i chodziłam przez lipiec, chodziłam przez rekolekcje nasze wspólnotowe, chodziłam na urlopie. No i któregoś dnia weszłam do kuchni włożyć do suszarki pranie, a mój małżonek czegoś szukał, czegoś słuchał. I tam padło jedno zdanie z listu do Hebrajczyków. I mówię, o, to jest to, ale to był dopiero początek, a potem przyszła ta reszta, co to ma być w tym roku, przynajmniej do końca tego roku. No oczywiście pewnie się nie zdziwicie, ale to będzie Słowo Boże. I jakby tytuł tej serii Słowo Boże jest. I chciałabym się, jakby Pan Bóg już mi te słowa daje, jakby być jedno zdanie na jedno uwielbienie. I dzisiaj chciałabym, żebyśmy się zatrzymali na właśnie zdaniu z listu do Hebrajczyków, rozdział 4, werset 12. <coughs> Słowo Boże jest bowiem żywe, skuteczne, ostrzejsze od każdego obosiecznego miecza. Przenika ono aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku. Rozsądza myśli i zamiary serca. Rozsądza myśli i zamiary serca. To jest ciekawe, że w jednym zdaniu jest tyle przymiotników i czasowników, które określają, jakie to słowo jest i czym to słowo jest. Sam miecz obosieczny To też jest ciekawe, jakby symbol, który pokazuje, jak to słowo i gdzie ma wchodzić i co ma robić. Miecz obosieczny ma dwa ostre brzegi, więc dzięki temu można nim ciąć w obie strony, ale też bardzo głęboko wchodzi. Dzięki tym dwóm ostrym krawędziom. Więc jakby z tą myślą, że to słowo, to konkretne słowo na przykład, na ten miesiąc ma nam dać drogowskaz i wejść tak głęboko w nasze serce, w nasze życie, jak ten miecz. A tutaj jest napisane, że on wchodzi bardzo głęboko, że on jest w stanie przeciąć każdą tkankę, skórę, mięśnie, kości i dochodzi do szpiku. Wiemy, że szpik jest w środku kości, czyli on musi przez to wszystko przejść. I tak głęboko, tak mocno ma wejść to słowo. No i warto sobie zadać pytanie, jakie to słowo ma być, skąd to słowo ma być. No, każdy z nas chodzi na mszę. Więc co się dzieje z tym słowem chociażby z niedzielnej Eucharystii? Czy pozwalamy jemu tak pracować? Może robisz coś więcej. No we wspólnocie czytamy słowo, tak mamy żyć słowem. Wchodzimy i w Stary, i w Nowy Testament, więc też mamy szansę, żeby to słowo, oprócz tego, że je poznamy intelektualnie, naszym umysłem, ono ma wejść do serca i przeszyć nas, przeniknąć nasze życie. <clears throat> Ale można sobie zadać takie pytania. Czy w twoim życiu słowo jest żywe? Jeżeli coś jest żywe, to się porusza, to działa. Wiemy, jest morze martwe, które stoi po prostu. I jest morze, do którego wpływają rzeki, które się porusza. Czy to słowo porusza się w tobie? Czy słuchasz uważnie? Czy ono się w tobie ma szansę zatrzymać? Czy ono wchodzi w dialog z tobą? Czy ty pozwalasz, żeby ono weszło w dialog z tobą? Czy w twoim życiu słowo jest skuteczne? Czyli czy masz wiarę w to, że po pierwsze jest to słowo Boga. Nie słowo z książki, tylko że to jest słowo Boga. Słowo, które jest przeniknięte Duchem Świętym, dlatego też jest żywe. W tym każdym słowie, w każdej literze porusza się Boża moc.
Dlatego ono ma możliwość poruszać się w nas. Czy wierzysz w to, że ono może dokonać przez to, że jest skuteczne, jakąś konkretną pracę w tobie, z tobą, w twoim życiu? Co w twoim życiu oznacza, że ono jest ostrzejsze niż miecz? Czy pozwalasz, żeby to słowo rzeczywiście przeniknęło wszystkie warstwy twoich myśli, wszystkie warstwy twoich uczuć, twojego serca? Tak jak Shrek mówił, jesteśmy zbudowani z warstw, tak jak cebula. Znaczy on jest tak zbudowany, ale my też. My też wpuszczamy ludzi, dopuszczamy do siebie do pewnej granicy. Różnych ludzi różnie. I tak samo Boga i Jego Słowo wpuszczamy też na różne poziomy. Czy Słowo Boże w twoim życiu przenika? Czy dajesz Mu czas, żeby wsiąkało w ciebie? Ale żeby ono mogło wsiąkać, no to musisz z nim pobyć. Chociażby z jednym zdaniem. Czy pozwalasz mu się rozgościć? Czy w twoim życiu słowo rozdziela? Rozdziela to, co się w tobie nazbierało każdego dnia, czy każdego tygodnia. Bo zbieramy różne rzeczy. Zbieramy i skarby, i śmieci. I inni wrzucają nam i skarby, i śmieci. Czy pozwala, żeby to wszystko przeniknęło Bożym Słowem, żeby zobaczyć, co jest Boże, a co nie. No i właśnie, jeżeli pozwalamy, żeby to Słowo w nas to rozdzieliło, czyli pozwalamy, żeby Słowo rozsądzało w naszym życiu, rozsądzało myśli, zamiary serca, rozsądzało to, co siedzi w naszej głowie, to, co jest w naszym sercu, jakie myśli my sobie produkujemy, jakie myśli produkują w nas inni ludzie, sytuacje, wydarzenia, wiadomości, jeżeli ktoś jeszcze słucha ich. Czy pozwalamy, żeby takie było słowo?
Tylko też trzeba pamiętać o tym, bo obraz miecza jest taki bardzo mięsisty, nie? I taki krwisty. Ale Bóg nie rani i nie kaleczy. Jeżeli Bóg przychodzi ze swoim słowem, to dopasowuje to słowo, jakby działanie tego słowa do nas, do naszych potrzeb. I On przychodzi zawsze z tym, żeby nas ożywić, żeby nas uzdrawiać, żeby czasami nas napomnieć, żeby dać nam mądrość, żeby dać nam siłę. Po to jest to głębokie wnikanie miecza w nasze życie. I tylko Boże Słowo osądza, nie krzywdząc. Ludzie mogą nas osądzać, ludzie mogą nas obmawiać, ludzie mogą nas chwalić, ale tylko Boże Słowo jest obiektywne. Najbardziej możemy okłamać sami siebie. Oskarżając siebie, oskarżając innych, oskarżając sytuację, czy patrząc na sytuację dobrze czy źle. Ale jeżeli patrzymy z tą Bożą mądrością w świetle Bożego Słowa, to nasze patrzenie, nasze osądzanie, nasze planowanie, myślenie będzie lepsze, będzie się zmieniać. Bo po to to Słowo ma przenikać, żebyśmy się rozwijali i wzrastali. To Słowo ma nas przenikać, żeby się dokonywało to, co najważniejsze, czyli zmiana naszego myślenia. Tylko dzięki Bożemu Duchowi, Bożemu Słowu, Bożej obecności w moim życiu moje myślenie o mnie, moje myślenie o innych ludziach, moje myślenie o mojej sytuacji może ulec zmianie. A po co my się mamy zmieniać? Po co ma się zmieniać nasze myślenie? Bo my mamy zmieniać atmosferę wokół siebie. Bo my mamy zmieniać miejsca, w których jesteśmy. My mamy być tą zmianą. To słowo ma zmieniać jakość mojego życia, jakość mnie. Nawet kiedy jestem najsłabsza, to jak się tego łapię, to ta zmiana się dokonuje. Nie zawsze będzie od razu różowo i kolorowo. Nie wszystko wokół po prostu zmieni się według naszych wyobrażeń. Ale to nam pozwoli zobaczyć wyobrażenia Boga, Jego wizję. Czasem będzie świetlana i piękna i będzie nam się chciało iść w tamtą stronę, a czasami będzie trudniej.
Ale tylko dzięki zmianie myślenia przez działanie Boga my możemy tą rzeczywistość różną po prostu uchwycić i nieść. Mamy zmieniać świat wokół siebie na lepsze, a ta zmiana ma się zacząć ode mnie. I dzisiaj w tej modlitwie no przede wszystkim o to myślę, że chcemy prosić, żeby Bóg po pierwsze dał nam takie serce spragnione tego, aby Słowo żyło w nas. A żeby to jedno zdanie rzeczywiście w tym miesiącu mogło nas przenikać i się realizować. Kiedy będziemy słuchać Słowa, czytać Słowo, spotykać się z innymi, jeżeli Bóg będzie przez innych do nas mówił, abyśmy mieli gdzieś w pamięci to, że Bóg chce tak działać, skutecznie. Słowo Boże jest żywe i skuteczne. To nie jest tak, że Bóg nie działa, bo my tego działania nie widzimy. <laughs> Słowo Boże jest skuteczne i może być skuteczne w moim życiu. No ale właśnie, czy ja pozwolę wniknąć? I o to też myślę, że warto dzisiaj prosić dla siebie. Raz, żeby to słowo miało szansę wniknąć, ale żebyśmy też pozwalali na to wnikanie, na to przenikanie nas. I do tego dzisiaj zapraszam.